Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Kochani, dzisiaj fragment o synu marnotrawnym z Ewangelii Łukasza. Nie będziemy czytać całej tej historii, bo myślę, że wielu z nas ją bardzo dobrze zna, ale chciałbym zwrócić uwagę na dwa wersety. Pierwszy werset to jest 20. werset, który brzmi tak. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. Po całym tym doświadczeniu życia, upadkach i rzeczach, które spotkały syna marnotrawnego, opamiętał się i postanowił wrócić do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, mówi Boże Słowo, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciwko niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. W tej przypowieści mamy obraz nas, ludzi, którzy upadli, którzy żyli w grzechu, ludzi, którzy byli daleko od Boga i obraz Boga, Ojca, który wyczekuje na spotkanie z nami. Zobaczcie, że ten ojciec, który wybiega na spotkanie z synem marnotrawnym, on nie zadaje mu zbędnych pytań, ale rzuca mu się na szyję i całuje go. I pamiętajmy o tym, że kiedy wrócimy do Boga, kiedy przyjdziemy do Boga, On właśnie jest tym, który wyczekuje i wybiegnie nam na spotkanie. Nie będzie zadawał zbędnych pytań, dlaczego tak postępowaliśmy, dlaczego tak żyliśmy, ale włoży na nas swoje królewskie szaty, włoży na nasz palec swój pierścień i całe niebo będzie się radować z tego, że wróciliśmy, że przyszliśmy, że odwróciliśmy się od swojego starego życia. Wiecie, bardzo często strach, lęk, niepokój przed karą powstrzymuje nas na to, żeby wrócić do Boga. Ale Bóg wyczekuje nas. Bóg wypatruje nas, kiedy do Niego wrócimy. Dlatego pozbądźmy się wszelkiego lęku, strachu, niepokoju i wróćmy do naszego Ojca. Wiecie, to nie jest jakaś mowa kaznodziejska, pusta mowa kaznodziejska, ale to jest świadectwo mojego życia, to jest świadectwo wielu ludzi, którzy właśnie wrócili do Ojca. Kiedy przyszli, On wybiegł im na spotkanie, ucałował ich i przyjął ich w swoje ramiona. I tak jak mówi Boże Słowo, 15 werset Ewangelii Łukasza, 15 rozdział, 7 werset, powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Nie bójmy się. Jeżeli dzisiaj jesteś w takiej sytuacji, jak ten syn marnotrawny, to podejmij decyzję, aby wrócić do Boga. On czeka i wybiegnie ci na spotkanie. Radości w Panu. Pozdrawiam, do zobaczenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.